Iga Sieczka, reprezentantka województwa mazowieckiego, półfinalistka Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Igo, no, eliminacyjna grupa dosyć ciężka, bo łódzkie raczej nie do ugryzienia, ale te dwa pozostałe mecze wygrałyście w sposób nie pozostawiający dyskusji.
Tak. No, było trudno. No, wiele też nie wierzyli w nas, mimo że sądzę, że mieliśmy potencjał. Ale no, dzięki trenerowi, dzięki jakby naszemu wsparciu też rodziców, dzięki naszej jakby motywacji dałyśmy radę. No, mimo że pierwsza połowa była trudna, to spięłyśmy się i dałyśmy radę.
Ładne hasło macie na koszulkach, no, nie na frontowej części, tylko na plecach. I jest to tak, że realizujecie to, co macie właśnie zamierzone.
Tak.
To przytocz nam to hasło.
Masz grać dobrą obronę i bawić się, bawić się razem. Od Jeremiego Sochana, no tak nam, tak samo jak nasz prezes naszego związku mówi, że to jest etap, w którym mamy się bawić, mamy się rozwijać i tak samo właśnie obrona jest bardzo ważna. I sądzę, że my też pokazujemy dobrą obronę. No i będziemy bronić tej dywizji A do końca.
No, ty jesteś obrońcą, w związku z czym to hasło ciebie dotyczy w 100% praktycznie rzecz biorąc.
Tak.
Okej. Przed wami trudny półfinałowy mecz, naprzeciwko was mocne dziewczyny z Wielkopolski, ale plan chyba macie jakiś ułożony na to spotkanie, żeby go wygrać.
Mamy ogarnięte już zawodniczki. No co prawda nas zaskoczyły swoją umiejętnościami, bo są bardzo dobre i w turnieju o rozstawienie w Żyrardowie pokazały, co umieją i umieją bardzo dużo, ale moim zdaniem damy im radę jakoś i będzie dobrze.
Wszystkiego dobrego życzymy.